Czy alarm tym razem biżuteryjny, bo Arif przysłał mi swoje nowe. Aha, pięknie. I jak widzicie, jest tu mocne bling bling, więc zmierzmy je sobie razem. U, pierwsza propozycja jest bardzo mocna, mamy trochę taki indyjski wzorek. Jeszcze ujęcie z bliska. Piękny jest ten kształt. Co o tym sądzimy? Wam najpierw z bliska pokazać detal, bo tu są małe, błyszczące gwiazdeczki. O, jest mega uroczy. Jest malutki, ale wystarczająco zdobny, żeby jednak coś tu się świeciło. No, magia. Trzecia propozycja to taki kwiatuszek. Porządnym już bling bling. Kurczę, ładny jest ten kształt. Nie wiedziałam, czy nie będzie trochę zbyt błyszczący, ale jak uważacie? Chyba czasem można sobie pozwolić na odrobinę więcej bling bling. E, Och, ten jest tak cudowny. Szkoda, że nie jest większy, bo to taka dzidzia jest. Podobnie jak z tymi gwiazdkami, to jest tylko taki drobny detal, ale robi robotę. Szczególnie jeśli ktoś nie chce mieć czegoś dużego, a jednak chciałby, żeby tam się troszkę działo. No tak, piękny, ale Arif, błagam, zróbcie mi go w takiej giga wersji. To byłby najpiękniejszy wzór na ziemi. Numer pięć wygląda dla mnie jak złoty znicz z Harry'ego Pottera. Nie wiem, czy kształt nie jest ciut dla mnie za okrągły, choć może pasuje mi do kresek. Nie wiem, co to jest, ale widzę w tym złoty znicz. Myślę, że zostanę sobie dzisiaj w tym w gwiazdki. A wy piszcie, który z nich był waszym zdaniem najlepszy.